Siemanko, z tej strony Dark Krzys. Dzisiaj chciałbym wam pokazać kolejny odcinek z Euro Trucka i tak jak kiedyś obiecałem, tak teraz tutaj się z tej obietnicy wywiązuję, czyli jedziemy Ivekiem Eurostar. Nie wiem, czy my w ogóle Ivekiem Eurostar chociaż raz jechaliśmy na moich filmach, bo wydaje mi się, że jeździliśmy Eurotechem. Chyba Eurostarem nie. I to był błąd. Mamy piękną czerwoną ciężarówkę, podeślę wam w opisie jeszcze taki link, jak ta ciężarówka wygląda jeszcze w ładniejszej wersji i jak ma V8, jak wspaniale ona brzmi, więc tutaj do opisu możecie sobie zajrzeć, bo tam jest taki naprawdę fajny filmik wrzucony. No i cóż, zaraz sobie wsiądziemy do wnętrza, zaraz pokażę jeszcze trasę i chyba będziemy pomału ruszać. Jeszcze pokażę wam tylko z zewnątrz, bo to jest tak piękny pojazd. Jeszcze może włączę sobie światła, żeby pokazać z zewnątrz. O, widzicie, mamy strasznie mocne światła. Tutaj jak się włączy długie, to wygląda to w ten sposób. Mega fajne. Dodatkowo mogliście również zauważyć tutaj jakąś jeszcze jedną zmianę, mianowicie tutaj, o, tu wam teraz pokazuję, tu mogę pokazać na kamerę. Mianowicie, ponieważ ta ciężarówka ma 16 biegów, to my sobie tutaj <laughs> pojedziemy dzisiaj na zasadzie takiej, że ja tu będę wam pokazywał, jak te biegi ja tutaj przerzucam. Tu jeszcze mam przełącznik. Nie miałem możliwości jakoś ustawienia lepiej tej kamery, więc przynajmniej o, będziecie tyle widzieć. No ale myślę, że to zawsze coś. Także to tak wyjątkowo dzisiaj. Jeszcze sobie naprostuję tylko tracker. O, i możemy ruszać. Włączę silnik. To jest stary dźwięk Iveca. O, piękny, klasyczny. Pokażę wam, gdzie jedziemy. Jedziemy oczywiście we Włoszech, no bo stara włoska ciężarówka musi jechać we Włoszech. Jedziemy sobie w ten sposób, przejedziemy z Palerma do Messyny. Myślę, że to wspaniała trasa. I teraz uwaga, bo wrzucam 1L. Zresztą zobaczycie w ogóle, ile tutaj będzie strasznych tych zmian biegów. Ruszajmy może pomału już sobie po prostu. Tylko może jeszcze tak, o. Musiałem poprzyciskać gaz i hamulec, żeby tutaj mi się nie bugowało w grze. Bo to już o tym to mówiłem chyba milion razy, że mi się buguje, jak nie wcisnę do maksa. I teraz uwaga, bo przełączam zakres skrzyni biegów.
I wrzucam z powrotem na ten bieg, co był, czyli na jedynkę, tak na dobrą sprawę, a jedziemy na piątce, no bo tutaj mamy 4 biegi, ale w sumie mamy ich 16, bo jeszcze pół, znaczy inaczej, 4 pozycje skrzyni biegów, a 16 na nich przełożeń, dlatego że 4 pozycje tutaj, jedynka, dwójka, trójka, czwórka i później wyższe biegi. No i jeszcze pół biegi, co w sumie daje aż 16 możliwości, co uważam, że jest chyba lekko przesadzone, ale z drugiej strony bardzo fajne. Tutaj, Jezu, co on zrobił? Ale z drugiej strony bardzo fajne dojazdy, bo można tutaj się naprawdę namachać tą skrzynią biegów. Jeszcze tutaj mogę sobie przełączać półbieg, ale na razie tego nie będę robił. Generalnie sam pojazd jest, tak jak już zresztą mówiłem wielokrotnie, absolutnie przepiękny, rewelacyjny. Chciałbym tutaj jeszcze mieć dźwięk V8, niestety. O, patrzcie, jeszcze tutaj jak dodam gazu i pokażę wam, jak się odpuści gaz, to jak fajnie ona tutaj turkocze. O! <laughs> To jest piękny dźwięk. Tak, no zresztą to jest po prostu stary dźwięk no Iveco jakby z ETS-a, potem on został zmieniony, a bardzo szkoda, bo mi się on bardzo podobał. Nie wiem, jak bardzo jest realny, ale tutaj no jakbyśmy mieli V8, to brzmiałoby to jeszcze lepiej, co nie zmienia faktu, że i tak jest super. No więc ja tutaj bardzo się cieszę, że sobie tą ciężarówką mogę pojechać. No i cóż, tak jak mówię, no w sumie jeden sezon to nawet wręcz zrobiliśmy Eurotechem. Także <laughs> Eurotechem. Tutaj w sumie te biegi to by można było pomijać. Ale tak zmieniam specjalnie, żebyście sobie widzieli, ile tutaj trzeba się namanewrować. <laughs> Także jeden sezon Eurotechem myśmy zrobili. 100% gameplaya, także to był w sumie chyba najfajniejszy sezon, moim zdaniem przynajmniej. Natomiast Eurostarem chyba ani razu nie jechałem, też dlatego, że nie było tej modyfikacji kiedyś. Ale teraz jest, więc uznałem, że warto z niej skorzystać.
Szczególnie, że teraz styl jazdy się mi troszeczkę zmienił, no bo jednak, jak widzicie, też inaczej sobie zmieniam te biegi, inaczej w ogóle jeżdżę, także <laughs> inaczej niż wtedy było te parę lat temu na trzecim sezonie 100% gameplaya, no ale tak mi się właśnie kojarzy ta ciężarówka, przez to tym bardziej miło. No ale tutaj mamy jeszcze większą, fajniejszą wersję, także no tym bardziej mi się podoba dzisiaj jazda nią, także bardzo się cieszę, że w końcu taki odcinek tutaj postanowiłem nagrać. No ale tak jak mówiłem, tak też robię, no bo dla mnie to jest czysta przyjemność, żeby tym pojazdem tutaj jeździć. Tutaj nie robię tej techniki podwójnego wysprzęglania, no bo nie ma to sensu przy takiej ilości biegów. Tutaj jak tak często zmieniam te biegi, to wystarczy. Znaczy nie muszę dodawać gazu, no bo i tak synchronizuje mi się jakby tutaj ta skrzynia biegów. Zresztą, o, w ogóle widzicie tutaj moją rękę, mogę do was pomachać <laughs> dzisiaj wyjątkowo. Mam nadzieję, że wam się też podoba właśnie to, że tak troszeczkę to zmieniłem. Co prawda nie widać tutaj super, no ale mimo wszystko. O, i jeszcze posłuchajmy, jak odpuszczę gaz. O, to ona sobie tak elegancko tutaj turkocze. Strasznie mi się to podoba. <laughs> W ogóle śmiesznie, bo widzicie, kiedy trzymam kierownicę, kiedy puszczam, wszystko teraz widać, co robię. Tak to się już od tego odzwyczaiłem, bo przeważnie kierownicy nie pokazuję, tylko jeśli już to właśnie pedały, ale dzisiaj nie pokazuję pedałów, a pokazuję kierownicę, bo znaczy skrzynię biegów w sumie, dlatego że no już tutaj to mamy wyjątkowo dużo zmian, także chciałem, żeby to pokazać, <laughs> jak to wygląda. O, tutaj sobie zrobiłem podwójne wysprzęganie, bo na poprzednim, znaczy poprzednim razem wydawało mi się, że jakoś tak szarpnęło trochę tą ciężarówkę. Dlatego tutaj zrobiłem w ten sposób, między szóstką a siódemką. Także trochę tego gazu dodałem, no ale też nie jest to konieczne. Zróbmy jeszcze tak. O, no tutaj to się przydało, widzę. Na tych wyższych biegach się przydaje, jak się to doda trochę tego gazu pomiędzy przerzuceniem biegów. No bo też jest to, że zmieniam jakby o dwa, no bo nie robię tak, że przerzucam jeszcze... Jezu, ale mi buja ten pojazd. Bo nie przerzucam jeszcze na pół biegi, tylko no jakby o cały bieg, więc tutaj troszeczkę się przyda tego gazu dodać pomiędzy jednym biegiem a drugim, zanim wrzucę. O, no i tutaj Messina, czyli jedziemy tak jak Nas tutaj kierują. Z tego co widzę, to można jechać cały czas prosto, bo tutaj we Włoszech są takie śmieszne te strzałki. One pokazują trochę inaczej niż ja bym się spodziewał, no bo jak widzę, że jest tylko jeden pas, albo że jest pas na przykład w prawo czy w lewo, no to, znaczy w prawo, no w lewo w sumie nie ma. No to bym się spodziewał, że on się na przykład kończy, a wcale niekoniecznie tak jest, także spoko w sumie. Ale sobie pięknie turkocze ta ciężarówka. Zjadę sobie na telepasa. Chociaż widzę, że tutaj też bym mógł, ale tutaj ten Fiat jechał i mnie denerwował. Jest pytanie, na jaki bieg w sumie wrzucić. Wrzucę na piątkę. O. Nawet to był dobry w miarę wybór. <laughs> A się zbliżał. Jeju, jaka ładna pogoda w ogóle. Strasznie ładny też krajobraz. No i bez przekopki da się zmienić bieg, tylko trzeba trochę szybciej. Ale w ETS-ie też jest to, że jeżeli się zmienia za szybko biegi, to bieg może nie wejść, także tutaj trzeba tak no wyczuć to. Otwórzmy okno w ogóle. Strasznie mi się podoba właśnie ten turkot silnika, gdy nie dodaje się gazu. On tak fajnie schodzi wtedy <laughs> z tych obrotów. A ktoś zasuwał. Zobaczymy jeszcze tutaj w tunelu, ale z zamkniętą szybą. Super to brzmi, naprawdę. Sobie turkocze elegancko ten silnik.
No także cóż mogę powiedzieć. Nie wiem, ile tam jeszcze mamy do celu, ale już teraz się strasznie cieszę, że jadę tym pojazdem i że w końcu nagrywam ten film. Dlatego, że trochę czasu minęło, ale to też po tej aktualizacji, co tam sobie zrobiłem, to w końcu mogłem ten pojazd zaktualizować, znaczy też zainstalować, zaktualizowany może, tak, bo tak to miałem niekompatybilną wersję, no a teraz wszystko działa. Tu w ogóle właśnie zapomniałem pokazać tej pięknej kierownicy, mamy ogromne Iveco napisane, także i tam bardzo mocny jakiś silnik sobie tu wziąłem, także też widać, że nie ma żadnego problemu z tym. No 15 ton wieziemy pesto. <laughs> To tak bardziej włosko już się chyba nie da. I ta ciężarówka sobie radzi bez najmniejszego problemu. No ale tak jak mówię, tutaj też nie są chyba tak do końca realne silniki. No i też nie mamy tego dźwięku V8 w pełni, a szkoda. Wiem, że był dźwięk V8 na tą ciężarówkę na wersję 1.3.6, no ale to... Znaczy 1.36 w sumie, ale niestety to już... Ja gram trochę wersji wyżej, więc nie zainstalowany mam, a już po F-modzie niestety nie było możliwości, żeby sobie ten dźwięk z V8 zainstalować, ale uważam, że ten zwykły od Iveco, taki jak był dawniej w ETS-ie, też jest super. Szczególnie właśnie ze względu na ten turkot, o którym cały czas mówię. Fajne jest też to, że w sumie w ogóle nie muszę przełączać zakresów biegów, tak na dobrą sprawę, tylko cały czas jadę na tych wysokich, bo jakoś tak ta skrzynia jest zrobiona, że nie ma z tym większego problemu, żeby się pojazd dusił przy małej prędkości na tych biegach, także tych wyższych mogę wbić sobie na dziesiątkę, tak na dobrą sprawę, przy 20 paru na godzinę i to nic nie szkodzi, także fajnie. To jest ten ZF 16-biegowy, także tutaj taka klasyka w sumie. Nie wiem, czy tutaj, o, widać nawet skrzynię biegów. I znowu nam silnik strasznie turkocze. Tak, tutaj mamy już zjechać na <clears throat> Messinę.
Nie wiem w sumie, który bieg tu wbijać, bo to tak nie jeździłem za dużo tym pojazdem, więc sobie tutaj się teraz uczę, ale widzę, że tak chyba dosyć intuicyjnie są te biegi zrobione, no bo teraz wbiłem na 14 i takie ładne obroty od razu chwycił, bo tam ponad 1500. Swoją drogą zobaczcie, jakie wysokie wtedy obroty były w tych ciężarówkach jeszcze. Tutaj zielone pole to się zaczyna od 1500, a nie kończy na 1,5, także <laughs> to były dobre czasy, jak miały ciężarówki wyższe obroty. Ciekawe, czy dlatego też ten pojazd taki był mocny, no bo, czy tam silny chciałem powiedzieć, no bo to V8 właśnie od Iveco było potwornie mocne. Już to zresztą widać było w Turbostarze, ale Eurostar miał jeszcze mocniejszy silnik, także bo wszystko poszło do przodu, silniki też. No i tak jak mówię, no moim zdaniem to jest jeden z najpiękniejszych w ogóle pojazdów, jaki powstał kiedykolwiek, także o ile w ogóle nie najładniejszy. Jakoś tak mi on przypadł do gustu wyjątkowo. Zawsze mi się podobał. A w końcu możemy sobie tutaj zrzucić na niższy. A ten czemu nie jedzie? Właśnie, sprawdźmy, jaki tu jest klakson. A, taki typowy. No i co, on nie ma zamiaru pojechać? Aha, pojechał dopiero na czerwonym. Okej, czyli typowo ostatnio tak działa AI u mnie w Eurotrucku. Nie wiem, czy to tylko u mnie, czy wszędzie, ale tak właśnie jest. Tu w ogóle wsteczny mamy, o, w ten sposób, także jeszcze śmieszniej. To w Scanii jest, o, tutaj. I wtedy w Scanii to w ogóle mamy też trochę inaczej, no bo nie mamy 16 biegów, tylko 12. Więc tutaj ta jedynka jakby tu nam odpada, więc w Scanii, tak jakby ktoś się zastanawiał, to jest jeszcze śmieszniej, dlatego że o, teraz wrzucę tak jakby, tu wrzucam na dwójkę, a w Scanii bym wrzucił na jedynkę, także to śmiesznie to w tych ciężarówkach działa, ale uważam, że to bardzo jest rozsądne, że można tyle biegów zmieścić na W sumie takiej małej ilości, właśnie tutaj wrzuciłem tak jak w Scanii i potem mi się przypomniało, że zduszę silnik i że muszę wrzucić jednak trochę inaczej. <laughs> No tylko to przełączenie zakresu. Ja czasami jak wcisnę przełączenie zakresu, to mi się po prostu wciśnie dwukrotnie przycisk i wtedy niestety mogą polecieć te obroty w górę za bardzo. No właśnie, na przykład teraz. No akurat powiedziałem, a autentycznie wcisnąłem raz, także <laughs> był akurat świetny przykład tego, no jakbym miał tutaj ten SKRS, no to bym miał, wtedy od razu widziałbym, który tam mam bieg wrzucony, no bo to jednak jest tak manualnie zrobione, a nie, że ja sobie wciskam przycisk. Przy czym też to jest ciekawe, że no teoretycznie tu bym mógł sobie patrzeć, bo tutaj mam napisane, że jadę teraz na 6H, więc jakbym przełączył na przykład na nie ten, co bym chciał, no to teoretycznie mogę to wyświetlić sobie, no tylko, że też nie zawsze się na to patrzy, no więc stąd czasami się zdarzają błędy. No ale to też teraz, o, no i teraz mi się elegancko na 5 wrzuciło, ale jakbym źle wcisnął, to by mi się mogło wrzucić na 1, no więc tak nie do końca to z mojej winy jest, ale i tak myślę, że zobaczyliście sobie też, jak tutaj te biegi się przełącza i to jest całkiem fajne. Bo takie no, inne niż w zwykłym samochodzie, dużo bardziej skomplikowane, a z drugiej strony proste, bo samych pozycji jest znacznie mniej. Dobra, teraz wrzucam na wsteczny, czyli tam, gdzie normalnie jest dwójka w aucie. Oj, trochę za bardzo mi odbiła. Naczepa tutaj bardzo fajnie widać w lusterkach w ogóle, bo tak bardzo dobrze widać to, co się dzieje z naczepą. Bardzo mi się to podoba. O, super, udało się dojechać. Wyłączmy sobie. Mogę nawet oddać, tak. <laughs> O, nawet nie aż takie duże spalanie, 35 litrów. To myślę, że całkiem spoko. O, tu widzicie sobie <laughs> gałkę skrzyni biegów. Wyjdźmy z pojazdu. No i cóż mogę powiedzieć. Strasznie fajny pojazd, mam nadzieję, że wam się też podobał. Jak będzie okazja, to będę nim jeździł więcej. Piękny czerwony kolor, zajrzyjcie do opisu, bo tam no właśnie jakby No ja tam dam link do Iveca z V8, jak ono brzmi i jakie jest w ogóle w rzeczywistości, jest jeszcze ładniejsze niż to, co widzicie tutaj. Tutaj była skrzynia biegów, mogę wam pomachać. Myślę, że to tyle w tym odcinku. Będzie teraz kilka odcinków z Iveca, od razu zapowiadam, także <laughs> dla fanów Iveca albo dla tych osób, które dawniej mnie oglądały, to myślę, że coś fajnego, bo w końcu coś takiego bardziej klasycznego. No tak jak mówię, Eurotechem jeździliśmy w 100% gameplayu. Eurostarem chyba nie jechałem nigdy na odcinku, a bardzo szkoda, bo jest to super pojazd, no tylko tak jak mówię, wtedy nie było jeszcze na to modyfikacji, a aktualnie są i jak najbardziej wam oczywiście tą modyfikację polecam, bo jak widzicie, ciężarówka jest super. I myślę, że jeszcze nie raz się nią na odcinku <laughs> przejedziemy, bo to jest piękny, klasyczny pojazd, który no, moim zdaniem z wyglądu jest absolutnie chyba najładniejszym pojazdem do tej pory, jaki powstał. I nie wiem, czy coś to w ogóle <laughs> kiedykolwiek przebije. Także, no to oczywiście moja opinia, oczywiście inne ciężarówki też są ładne, ale jakoś to mi wyjątkowo przypadło do gustu, naprawdę. <laughs> Aż tak się cieszę, że tutaj sobie patrzę na ten boczny ekran, na podgląd, jak ta ciężarówka wygląda. Jeszcze możecie się napatrzeć, ale to jeżeli już chcecie jeszcze dłużej patrzeć, to po prostu zatrzymajcie film, bo ja już ten filmik kończę. <laughs> Dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.